Dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. Taka ciekawostka. Tutaj u nas na słupie. Lata, lata. Tato posadził. Takie coś. Kiedyś to pamiętaliśmy chyba, jak to się nazywa, co? Kiedyś tak. To kiedyś tak. <laughs> Nie pamiętam. Ale chciałem wam pokazać, bo my to co roku obserwujemy taki rytuał. Już jest no, po połowie września. I zobaczcie, można bardzo z daleka zaobserwować. No słychać, na pewno słychać. Zobaczyć, to są pszczoły murarki. Zobaczcie, jak są obładowane. Koszyczki mają pełne. No nie tylko murarki, bo tu i osy, i muchówki, i wszystko, wszystko, wszystko przylatuje. Zobaczcie, koszyczki po prostu pełne, pełne nektaru, pyłu, czy jak to tam się nazywa. Wszystkiego owadu tutaj jest mnóstwo, ale najwięcej jest pszczół murarek chyba. Tak mi się wydaje, chociaż i chyba zwykłe widzę. Nie jestem pewien, nie znam się jeszcze na tyle. Ale to taka ciekawostka. Niezwiązana z tej strony. Pokaż, lepsze słońce. O. Ale bardzo, bardzo obfite. To takie fajne, jakby ktoś wiedział, jak to się nazywa, to proszę piszcie w komentarzach. Mi się wydaje, że jak ktoś ma pszczoły, stacjonarną pasiekę i tak dalej, to dosyć fajne rozwiązanie, jeżeli taki krzew by koło siebie. Ale tutaj od tej strony słonecznej jest ich mniej. Tam. Tam w cieniu więcej. Takie dosyć fajne rozwiązanie. Zobaczcie, tutaj nie ma takich typowych kwiatów. O, z pszczółką postaram się pokazać. Nie ma takich typowych kwiatów, tylko takie kulki i słupki wystają, nie? I one tu po prostu, jak się nie gadam, owady wszelkiej maści. Pszczoły, no to widać, że mają koszyczki pyłkowe, tak? Nektarowe. Ale tutaj jest much, muchówek, bąków, murarków, wszystkiego całe mnóstwo. Zobaczcie. I jak nie gadam, to widać ile tego. Tutaj po prostu to tak jakby stał ul i one by wracały z nektarowania z rzepaku, kurczę, czy tam z nostrzyka. O. Ja tam pszczelarz nie jestem, amator. W zasadzie coś tam się znam, ale bez przesady. Jak na razie. <laughs> Przełożę wam trochę w ten sposób. No, ze słońcem się schowam. Zobaczcie, jakie to jest. To słup nam obrasta.
Ale jest niesamowicie, musi być przydatny dla tych wszystkich zapylaczy. No, na pewno bardzo ładnie widać. Ilości niesamowite. Ja sobie zdjęć troszeczkę porobię. Pięknie. Muchy, nie muchy. <laughs> Taka ciekawostka. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takim czymś, co to jest i czy nadawałoby się to na dłuższą metę w takiej stacjonarnej pasiece. No wrze jak w ulu, tak. <laughs> To jest ta, masz tą pszczołoterapię, tak?
Tak.
A jak dopłacisz, to cię użrą. <laughs> Za dopłatą cię pogryzą. <laughs> Jak się miodem byś posmarował, to byś tu nie przeszedł.
Nie wiadomo, jak to działa.
Niesamowite ilości.
Ale trochę się uspokoiły, jak to
Tak? Gdzie mnie tu będzie gryzła? Latałem jak wściekły, jakby jakieś przyćpane były. Może to jakieś halucyny tutaj powoduje. Może są jacyś znawcy tematu, to ja bym się chętnie nauczył. Jakiś nektar. <laughs> Pozdrawiam. Pszczuła pszczół. Pięknie.